Witam serdecznie pięknych widzów w nowym patchu 14.7. Standardowo będę starał się codziennie wrzucać filmik, w którym będę starał się pokazywać wam kompozycje, które dają w tym patchu LP. Zaczniemy od prawdopodobnie najsilniejszej kompozycji, czyli od Dynamo pod Wietnam. Dynamo pod Wietnam to jest przepiękna kompozycja, bardzo ją lubię. Także super, że w tym patchu można to grać. Najlepszym holderem dla nas jest Morgana, ponieważ idealnie trzyma przedmioty na Eliskę. Ewentualnie możemy też korzystać z holdera, czyli postaci trzymającej przedmioty pod obrażenia fizyczne. Tutaj na przykład dobrze sprawdza się Jhin, aby grać docelowo pod MF-kę. No dobra, szukamy jakiegoś tutaj frontu. Szukamy jakichś rzeczy. Jest Eliska od razu, o proszę. No to Eliska Morgana Rast jak na razie. Fiddle na sprzedaż. Sylas, bo to kopia, może się ulepszy. No i liczymy tutaj na łezki. Łezek brakuje. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Gragas Reroll, no nie, raczej to odpada. Cyberbossy. Regeneracja zawsze ułatwiłaby nam wbicie tego najwyższego poziomu. Tylko czy to jest wystarczające? Wiecie co, weźmy to. To zawsze też poprawi naszą ekonomię. I teraz tak. Opchniemy tutaj poziom. Dołożymy Sylasa. Wrzucimy sobie pasek na Rasta i różdżkę na Eliskę. Z nadzieją, że będę wygrywał. Tak jak powiedziałem, Morgana jest świetnym holderem przedmiotów na Eliskę, ale skoro mamy Eliskę, no to wykorzystamy to. Tutaj być może zbyt łapczywie stwierdziłem, że gram pod serię wygranych, albowiem dosłownie nic mi się nie ulepszyło, ale nie ukrywam, że chciałbym. No i tutaj mamy dwie opcje. Możemy albo grać pod serię wygranych, albo na przykład sprzedać Rasta i zrobić ekonomię. Biorąc pod uwagę regenerację HP, to myślę, że to byłoby lepsze, więc zrobimy tak. Także widzicie, no tutaj zmienny chłopek, zmienny chłopek, co poradzić. Ale staram się na bieżąco zaadaptować do tego, co tutaj się będzie działo. No i zobaczmy. Bez synergii obrońcy, no tutaj jest dużo gorzej, dużo ciężej. Gdybyśmy zostawili Rasta, to byśmy to wygrali, ale to byłoby 19 sztuk złota, musiałbym sprzedać Morganę tak naprawdę. Skoro się regenerujemy, no to whatever. No i tutaj mamy znowu taką opcję. Tym razem sprzedam Sylasa chyba, tylko że nie wiem, czy dwie sztuki. Dostaję to złoto, ale to jest po każdej walce. Dobra, sprzedaję Sylasa, otwieram nogi tutaj. Także teraz dostajemy w cyc na pewno. No i tak jak mówię, powtarzam, robię tak dlatego, bo wiem, że mam regenerację HP, no więc będę mógł troszkę wrócić do tej gierki. Także staram się to zagrać wokół mojego augmentu. No i teraz tutaj może taki tip, tak w gwoli wyjaśnienia, dlaczego mówię augment, bo czasem ludzie w ogóle piszą odment. Więc augment mówię dlatego, ponieważ fonetycznie mniej więcej tak to się czyta. Ja tutaj troszkę spolszczam tę wymowę, ale mimo wszystko gdzieś tam staram się respektować, że AU wymawia się jako O. Przykładem mogłoby być słowo autistic, czyli autystyczny.
No dobra, coś musimy tutaj dołożyć, ale nie chcemy psuć ekonomii, więc dołożymy po prostu wajkę. Mamy naszą pierwszą łezkę i czekamy. Jeśli chodzi o rzeźbienie frontu, to możemy sobie tutaj spojrzeć na to, jak to wygląda. Docelowo gramy dwóch bastionów, dwa grubachy, Zaka. Dlatego też możemy po prostu tak na to patrzeć. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby grać na przykład dwóch obrońców przez jakiś czas. Natomiast jak gramy dwóch bastionów czy dwa grubachy, to potem łatwiej jest zamienić jednostki, no bo widzimy dokładnie, co nam się ulepsza. Jest popka, akurat wystawimy. No i dobra, czekamy dalej. Gdzieś tam liczę na to, że się naturalnie wystabilizuje. Zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Najwyżej będę musiał sam troszkę dokręcić. Mamy jeszcze jednego obrońcę, nie psuję nam to ekonomii. Wrzucam, idę do przodu. No proszę, Draven Galio. Galio w sumie może zostać, to jest bastion całkiem niezły. Brauma weźmiemy i Dariusa też. No bo tymczasowo mogą tutaj spełnić rolę grubachów oraz vanguardów. Grubachów, tak, dobrze mówię, <laughs> vanguardów. W każdym razie miałem też w głowie to, że MFK potencjalnie nam pasuje do tych jednostek, także czemu nie? No i teraz tak koślawo te przedmioty, nie mam co zeslamować, nie mam co pokleić. Na pewno zrobiłem błąd, bo wystawiłem Dariusa zamiast Galio teraz. Zaraz to naprawimy. Potencjalnie mógłbym skleić Morello, jeśli już bym chciał wygrywać, ale chyba będę musiał wygrywać, bo chyba to wygram. Tak, czyli musimy zacząć wygrywać. Byłoby to bardzo wskazane. Kurczę, ostatni bastion by mi na pewno ułatwił dotarcie do docelowego poziomu. Może wezmę. Skleję to Morello, bo jest mi potrzebne. Łezka. Tutaj teoretycznie mógłbym robić też Shojina, zwłaszcza że teoretycznie chciałbym wygrywać. Zobaczę stół przeciwnika i spróbuję na szybko oszacować, czy to jest dobra decyzja. Natomiast boję się, że prędzej czy później i tak ktoś mnie pokona z takim stołem. Tak to wygląda. Dobra, może damy radę, tak? Zobaczmy, jak silne jest Dynamo. No i proszę bardzo. Czyżby się to mogło udać? Uwaga, udało się. <laughs> A tyle miał dwójek. Gina, który zwiększy mi Dynamo potencjalnie. No ale tak, popchnięcie tutaj poziomu raczej dużo nie zmieni. Jakby, kurczę, no nie za bardzo wierzę w ten teamek, zwłaszcza jak trafię to, to przegrywam. Tutaj też przegrywam. Przegrywam z każdym raczej. Nawet popchnięcie poziomu nic tutaj nie wskóra. Czyli na siódemce teoretycznie mógłbym się zestabilizować, ale mam piękne augmenty, więc chyba zestabilizuję się na ósemce. Tam mam jakieś realne szanse na to, żeby jakąś złotą jednostkę trafić. A biorąc pod uwagę, że jest to Wietnam pod Dynamo, to tych jednostek jest najwięcej. Okej, jest tutaj Eliska, ale najbardziej interesuje nas Łezka. Morgana się wreszcie ulepsza po latach. Mamy poziom.
Blue Buffik na Eliskę i czekamy. No i jest ten Veigar, ale chyba nie do przejścia. Za mało mam ulepszeń na stole. Ale to była dobra przegrana, bo tylko jedna jednostka została. Ja sobie to ładnie zregeneruję zaraz. No powiem szczerze, że bardzo ładnie to wygląda. W sensie docieramy do neutralki, a ja już mam 7. poziom, 14 expa wbitego, pełną ekonomię. Naprawdę solidnie poleciałem. Tutaj mocna przegrana, Darius się ulepsza. No i co? I teraz stabilizacja na 8. poziomie to jest przede wszystkim zrobienie Eliski dwójki i jakiegoś ulepszonego tanka. No i tutaj mowa o Braumie, ewentualnie jakaś Seju, może jakaś Leona. No Leona to już w ogóle byłoby super. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Jest Eliska, jest Seju, może też Galio jest opcją. Kurde, Kobuko mam. Na razie tego Dariusa może tutaj podtrzymam. Przedmioty na MF-kę będą na Morganie, także jeszcze Giant Slayer zrobimy. I ta Seju chyba out w takim razie. Muszę zacząć jakieś przedmioty na front budować. I ta Eliska się jeszcze nie ulepszyła niestety. Także to jeszcze nie była ta nasza docelowa stabilizacja. Dobra, zaryzykuję, wezmę kolejkę duo, bo to są piątki. Zobaczymy, co dostaniemy. No, jedną jednostkę trafiłem. Zagrajmy 4 Dynamo. Tego Brauma na razie zdejmuję. Sprzedaję, Viego jest mi niepotrzebny. Zróbmy może Last Whisper. Teraz troszkę tak pomieszam te rzeczy i to będzie obrzydliwie wyglądało. Dobra, Galio, trzymaj na razie zbroję. Troszkę próbuję podregenerować ekonomię, ale to dalej jest za słaby stół, żeby iść po dziewiątkę. Ale już widziałem Eliskę w sklepie chyba. Tak jest. I teraz mając tę Eliskę, to zaczynam się zastanawiać. Natomiast to nie mam żadnego przedmiotu na front. Moja Eliska ostatecznie ma tylko jeden przedmiot złożony. Także troszkę tutaj poszalałem, jeśli chodzi o dystrybucję przedmiotów. No nie jest zbyt dobra. Inaczej, nie jest zbyt optymalna. Gargoyle mógłby być opcją, ale jakoś tak jestem greedy i chyba źle, że jestem greedy. Dobra, kleimy tego Gargoyla, bo przecież muszę jeszcze na Eliskę porobić przedmioty. To Morello teoretycznie mogło na niej zostać, ale stwierdziłem, że Aurora ma trochę lepszą aplikację. No zobaczymy, czy te decyzje zaprocentują czymś dobrym. Na pewno idzie łuk na Eliskę, bo teraz muszę bardzo szybko pokleić jakieś dobre rzeczy na Eliskę. No i nie mamy penetracji magicznej, więc pomyślę o Void Staff, czyli poszukam łezki. Przegrywamy i mamy teraz 47, 49 punktów zdrowia za chwilę. Szczerze? Chyba zaryzykuję i pójdę po dziewiątkę z tymi augmentami. Widzimy Aurorę oraz Renektona i pytanie, czy Łezka, czy może Renekton, który docelowo gra. Może Łezka? Zabrana. No dobra, na Renektonie jest łuk, dwa łuki, red buff, całkiem dobry przedmiot. Też zabrany. No to w takim razie no wezmę tę Eliskę. Będziemy mieć coś na front. Ewentualnie Guardbreaker dla Eliski. No i sama Eliska też jest. Tutaj docelowo Eliska trójka jest bardzo wskazana. Dobra, Galio. Stój sobie tutaj.
A my lecimy po dziewiątkę. Dwie rundki sakujemy i po neutralce w 5-1 jesteśmy na dziewiątce i się stabilizujemy. Taki jest plan. Mimo wszystko ta kompozycja polega na tym, żeby tę dziewiątkę wbić, także musimy grać wokół tego, żeby to szybko zrealizować. No tutaj przegrywamy. To w ogóle myślę, że jest jedna z najlepszych kompozycji teraz, też muszę ją nagrać. LeBlanc, Cypher naprawdę wygląda świetnie. Także spodziewajcie się pewnie jutro tego. O kurde, ja tutaj co ja robię? Myślałem, że wygrywam. Prawie wygrałem. Garen. No Garen tutaj odpada, idziemy dalej. Jeszcze jedna przegrana, neutralka i robimy rzeczy. Czyli przypominam, docelowo. Poppy zostaje, daje Cyberbossa Kobuko. Kobuko zostaje, drugi grubas to jest Gragas zamiast Dariusa, a drugi Bastion zamiast Galio to jest Renekton. I to jest w sumie wszystko, co chcemy zrobić, no i wszystko ulepszyć. No i wisienką na torcie jest oczywiście Eliska trójka. W ogóle jeszcze MF-kę muszę znaleźć. Ale zobaczcie, Dynamo nawet w takim stanie potrafi robić rzeczy, nie? I to jest właśnie piękne w tej kompozycji. Popka się ulepszyła, Garen cały czas puka do drzwi. Idealny moment, żeby sprzedać Dariusa, bo zaraz będę wchodził w level. Eliska, patrzę na nią z bliska. No i szukamy. Jest Zac, jest MF-ka. Dobra, pozamieniajmy przedmioty na razie. Tutaj damy piąstkę, tutaj damy penetrację. No i damy Nashora, bo czemu nie? Chociaż ten płaszcz to w sumie będę chciał przekręcić. Dżin na sprzedaż. <clears throat> No i tutaj już pierwsza wygrana. A stabilizacja była jeszcze średnia. Ale będziemy cisnąć ją na siłę, żeby się zacząć regenerować trochę. Gragas, Zac oraz MFK. Przekręćmy płaszcz. Kurczę, co, Morello kolejne? No dobra, no kolejne Morello. Na Zaka będzie nakładał, skakał. No i w tym momencie stakujemy tego Zaka na maksa, ulepszamy co się da i liczymy LP-ki. Zobaczmy, jak ta wejgarzyca z naszym stołem. O kurde, nawet takim stołem go ograliśmy. Elegancko. Zak się ulepsza, Kobuko też już można powiedzieć. Zablokujemy sobie go. No z ulepszonym frontem to już będzie na pewno dużo łatwiej. Przedmioty pozostawiają trochę do życzenia, ale jest dobrze. Jakby się pojawił Renekton, to będzie gryzł popy. W razie czego mamy jeszcze ostatni bastion, żeby podbić sobie wartość stołu. Wygląda to naprawdę dobrze. Co my tutaj chcemy? No coś na front. Spirit, Warmog. Warmog w sumie najbardziej. Może jeszcze Steadfast. Dobra, mamy Spirita. Kobuko się ulepsza. Spirit na Zaka. No i spróbujmy teraz troszkę podregenerować. Kolejnym upgrade'em, który się zbliża, to jest MFK 2, też dosyć ważny upgrade, zwłaszcza że posiada 3 przedmioty. Natomiast nie posiadam penetracji magicznej, no to na pewno boli. Docelowo to w ogóle Aurora powinna być taką jednostką, która ma redukcję leczenia i penetrację magiczną. Czyli można sobie powiedzieć wprost, że jest to kompozycja, która kocha bardzo dużą ilość przedmiotów. Przegraliśmy z Jhinem trójką, z Jinx trójką, ale tutaj jeszcze jest miejsce na ulepszenie. Ostatni bastion też nam dużo da. Dobra, będę kręcił, żeby tego Zaka cały czas pompować. Tutaj cały czas stakuje ten stół.
Także permanentnie rosną mu te jednostki, ostatecznie może przeskalować naprawdę. Także tutaj nie ma się co z niego śmiać. Mamy 3 punkty zdrowia. To dobrze, bo jeszcze nam się nie załączył ostatni bastion. Teraz nam się zregeneruje na 5. Aurora w sklepie. No troszkę nam brakuje upgrade'ów tutaj, ulepszeń. Jest Void Staff, czyli penetracja, skusimy się. Aurora się ulepsza, jest jakaś Eliska i ulepsza się MFK. Może i nie posiadamy teraz Renektona, ale reszta jest naprawdę całkiem niezła. Dokręcony Draven, ale bez LeBlanc. Jak sobie poradzimy? Zac jeszcze żyje, jeszcze walczy i ostatecznie wygrywamy. Ale łatwo nie było. Natomiast top 4 już jest. Ostatni bastion jeszcze nie odpalony. Renekton. Dobra, biorę go od razu, żeby mieć więcej ekonomii, pokręcić trochę. Po tego Zaka też. I jest ulepszony Renekton w sklepie. I teraz ustawiam to tak, jak chciałem. Chciałem, żeby to stało w ten sposób. I jest ten Draven oraz Sejuani. Mocny stolik. MFK się odpaliła, posprzątała trochę, ale to bardzo wolno idzie. Eliska niestety się wywróciła i dostajemy tu w cyc. I mamy ostatni bastion. Top 3. Najgorsze jest to, że nie mogę kupić tego Renektona, bo brakuje mi jednej sztuki złota, więc muszę chyba po prostu sprzedać Eliskę, żeby mieć jakiś upgrade na stole. Dobra, uciekamy tą Eliską z prawej strony. Robimy tak. I zobaczmy, czy nam to dużo dało. W ogóle Z z Blue Buffem to jest bardzo dobra opcja. Już od kilku patchy zostało to odkryte, tylko że ja chyba na filmikach o tym nie mówiłem. Dlatego chcę o tym wspomnieć teraz, że to jest zawsze opcja. No i co? No i niestety, ostatni bastion tu nie wystarczył, natomiast kompozycja bardzo dobra. Polecam. Forsowana była na siłę. Dzięki za uwagę. Powodzonka w TFT. Aha, no i jak coś, muszę wam powiedzieć, że jak na razie nie będzie streamów. Musiałem zrezygnować. Jak ktoś chce więcej szczegółów, zapraszam na Discorda w ogłoszenia. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i całuję w cyc.